Nagrywamy.
A, a, a przywitałeś mnie, nie?
Nie!
No cześć, no cześć, podróbko Dudka X D.
Zostaw.
No jesteś Dudek X D, ale wiesz co, <clears throat> nie, bo...
Już widziałem, no.
<laughs> Dobra, zabierzmy sobie drewno. Zrobimy sobie domek. Ej, ej, wy zbierajcie, wy zbierajcie te e, <clears throat> drewno i...
Jabłku!
Ej, se, nie, se...
Ja będę zbierał kobla, ja zbieram kobla, Ksawery zbieraj drewno.
A i zrób dom nam, ja zbieram nam...
Nie, ja zbieram kobla.
A jak lepiej?
O, to jest... To jest...
Ty, ty zbieraj!
Nie, ja robię...
Ale tu popatrzcie, to jest bezludne wyspie.
Bezludna wyspa.
Tajemnicza wyspa chyba.
Ej, musimy zrobić ten...
Tutaj!
Łódki i stąd odpłyniemy.
Ale nie, możemy tutaj mieszkać inaczej.
Sempika!
Zrobimy serię, tajemnicza wyspa.
Cześć! No?
Tylko czy to nagrywasz?
No, nagrywam to.
Ej, Sempika! Poczekaj!
Okej, małe.
Nie drzyj się!
Sempika!
Obiecaliśmy, że nie będziemy tak się drzeć.
Sempika.
Chodź do mnie, będziesz zbierał ze mną kobla.
No, no ja cię...
O ty, mam ci zabić? Mam ci zabić? A nie, bo to nie ty. Myślałem...
Ej.
Jakbyś ty walnął z Stempikata, to bym cię zabił.
<laughs> Ej, Pieterku.
Mam kilof!
Ja zrobię sobie miecz.
Czy nie ten Dudku, Dudku, musimy zrobić dom.
Co? Tylko ja kopię kobla, bo nam będzie potrzebny.
A ja już...
Ja mam...
To ja będę wojownikiem.
Tutaj X D.
Ty, ja będę waszym obrońcą.
Ha, ja...
Zbierajcie wełnę!
Ja jestem koteł, a koteł lubi e, ptaki.
Ja jestem Batmanem.
Ja mam miecz!
Jesteś Batmanem, podróbką Batmana.
A jestem Pikachu, uciekaj, bo ja... O dobra, ty zabijesz tą krowę muczkę.
No ja, no, ale, no, no, Ksabuś, no, wyjąć i zbieraj drewno.
Sorry. Dobra. Tylko... Dobra.
Rekinu.
No zbieraj drewno!
Dobra.
Zrobię, ja się zrobię, ja będę zbierał drewno, bo ja mam kobla.
Dobra, dobra, dobra! Ja muszę jeszcze zrobić sobie siekierę.
Ach, ja to... Oni sobie leniuchują, a...
Ja sobie zrobię. Ja sobie zrobię siekierę z kobla.
A ja...
Nie, no jeszcze nie, nie.
A ja robię siekierę z drewna.
Ja będę miał zaraz czterdzieści kobla.
czterdzieści, trzydzieści.
Tam piekat, nie właź tu!
Uda mi się. Jest, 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 udało się.
A co robisz?
E, likwidowałem wodospad. To teraz...
Siekierka? Nie.
Ej, tutaj zrób piecyk.
O! O! To ma wszystko już! To będzie tu, to będzie...
Ej, rekinek, a ty zbierasz drewno dla nas?
E, dobra, teraz będę zbierał, bo mam siekierkę.
Dlaczego zrobiliście dwa craftingi? Mam już piecyk.
No ja zrobiłem!
No ty!
No ja...
Nie zabijaj mnie!
Dlaczego wy, ro... Dlaczego wy robicie craftingi? Jeden wystarczy trzy craftingi.
No wiem, to on się zrobił.
Ja nie widziałem!
Ja koło ciebie przecież był crafting, patrz.
No.
Mm.
Ja też zrobiłem, mogliście z mojego skorzystać.
No nie!
Ja mam... Popatrz, co ja mam!
Um, dobra, cześć. Ej, macie dać łopatkę?
A chcesz już ten miecz?
Ja sobie zrobię...
Um, no daj jeden.
Ja sobie zrobię domek.
Stempikat, chcesz miecz?
Daj mi też.
Mam.
Ale kamienny.
No to daj.
Daj mi.
Dobra, to masz.
Dobra, ja sobie sam nazbieram jak to.
Masz. Leciał. Mam piecyk.
Okej.
Zostaw mój węgiel!
Ale ja nie chcę węgla!
Zostaw mój węgiel!
Dobra. Ty masz, ty masz te kloce.
Ja go...
Ha!
Dudek X D.
Węgiel znalazłem.
Kto pierdnął?
Ro- robię sobie domek.
Ksawery.
Nie chcę Ksawery.
O, siema, Stampikot. Siema, Stampikot. To jest mój węgiel.
To ja tu będę mieszkał.
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy!
Chrupki, Haribo.
Eee.
Haribo, niesprytne misie.
Jabłko! Dawaj mi jabłko drzewo.
Macie zabić?
To jak to szło?
Daj mi tyle. Żartuję, nie zabijam.
Masz jedno!
Mogę?
Masz!
Mogę? Mogę jedno?
Dawaj.
Masz.
He, dawaj, jabłko. Już to czysta, daj węgiel.
Tak?
Sorry. No jak to się daje, tak?
No przytrzymujesz to. O, o już.
Ale daj mi! Daj mi jedno!
Dwa! A trzy nawet dostałem.
No daj jedno.
Musimy zrobić skrzynkę.
No daj jedno!
Zrobię skrzynkę i ci dam.
Ale daj jedno! Dobra, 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 dobra.
Dam ci do skrzynki jedno.
Dobra, okej, okej, to tak widzę.
To ja zrobię sobie pieceł.
O nie.
Ja już mam.
Pieceł?
No.
Ale sobie robię własny dom.
O nie!
Każdy dba o siebie.
No kat!
A ja z tej wyspy...
Ty.
A ja z tej wyspy uciekam.
Nie uciekajcie, przecież tu będziemy mieszkać na tej wyspie.
No.
Proszę, w skrzynce jest... Sorki!
Au!
Sorki, chciałam ci tylko otworzyć skrzynkę. Proszę, jedno jabłuszko.
Faktycznie w ryja.
Ła!
Ty też mi tak bijesz.
Chcesz mieczem?
Dobra, daj jedno raz.
Jest tutaj. W skrzynce.
Dobra.
Hajo, hajo, hajo.
A! Dobra, dzięki. A ty za to wiesz co masz?
Co? Patyka?
Eee...
Drewno?
Um...
Klapsa w ryj. <laughs>
Co? Co, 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 co? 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 Skórę.
No.
Więcej węgla.
Zabiję Stampikata? Żartuję, nie zabijemy, nie zabijamy się. O, ja już wiem, gdzie już ja sobie zrobię domek.
To głupi mają, to idiota.
No to fajne. No nie!
Co?
Mam nadzieję, że źle na mnie nie spadnie.
Ja ci są głupi!
Co?
Ja ci cit.
Co? Daj tę łopatę.
Ja ci... Nienor... Nienormalny. A, dobra, już rozumiem. Zabrakło mi kamienia.
Ej, pomóżcie mi zrobić węgla.
No taki gdzie ty to łazisz?
Włażę na górę. Nie, na górę. Dudek X D lubi latać.
Ja będę z Stempikat, ja będę z Stempikatem mieszkał.
Lubi latać.
Ja będę z Stempikatem.
A mówię, że się nazywasz Nul.
Ja?
Nie, nie mówię do ciebie.
Ja i on kanał nul, jestem Pikat.
Odstępikat jest lepszy. Mógłbyś tam się nazwać.
No, no za trzy miesiące. Ludzie, niestety. Jak chce się być na...
Dobra, skaczę do wody.
Nie!
Nie! Oła!
Ha! Walnął się w ryj.
Dać, macie jedzenie?
Ja już zjadłem, sorry. Żaurem.
Cześć, Sąpikat. Odwiedzam cię tylko. Cześć.
Cześć.
Tylko cię od...
No gdzie ten Kamil kupi?
Ja sobie, ja sobie idę do mojego.
Hajo, hajo, hajo.
O, Kamil.
Ja wiem, gdzieś chcę zamieszkam. O, tam jest taka fajna wysepka dla mnie.
Dobra, z kim mam mieszkać?
O, gdzie ty? Ja ci tam zabiję, ja ci tam zabiję,
Sam, sam sobie zbuduj.
O nie, ja z Kamilem mieszkam.
żartuję, nie zabiję cię.
Nie, e! Sam sobie buduj.
Ale tutaj nie ma owiec w ogóle.
Hajo, hajo, hajo.
No ja z Dudkiem X D.
Sam to sobie...
Nie.
Ile ja mam węgla, masakra.
Odwal się. On włazi ci na twoją górę.
Co?
On włazi ci na twoją górę.
Kto?
Ja sobie będę miał, mieszkał tutaj, obok Gabriela.
A ja... Ej!
Co?
Jaki cheat!
Mam przejście do Gabriela. Zrobię sobie przejście do Gabriela. Siema. Daj tu drzwiczki, dobra?
Ej!
Okej.
Stuknę to, żeby...
Żeby kucnąć?
Nie, żeby stał.
To suwam.
O, dzięki. Ja będę z Dudkiem X D mieszkał.
To suwam.
A masz... Nie! Wypadł z mojej chaty! Ej, macie jedzenie?
Dam ci jedzenie!
Ale nie mówię do ciebie! Yy. Moja mama.
E, no.
Yy. Yy.
<laughs>
Wyrwać?
Odbieraj to.
Podejdź z mojej chaty!
Dobra.
Fajna muza.
O, fajne.
Mama!
Dobra, już trudno. Wow! Co to było?
To ja w ogóle.
Padłem gdzieś.
Co tam jest?
Jakaś wysepka, mam cię walnąć, wys... Idź tam na tą wysepkę, bo ty nam nie jesteś
Ej! Rekinek, gdzie ty?
No?
potrzebny.
Rekinek, gdzie ty sobie chodzisz po...
No nie wiem, nie mam domu.
Jesteś żulem.
Ja?
No.
Bezdomnym.
Em, coś się stało. Co? Wysadzili?
Nie. Coś, co tam? Coś ci się zlagowało.
Zachowało mi się.
Mu się zlagowało.
Ha.
Nie! O, dobra, naprawiło się.
Hajo, hajo, hajo. Co jeszcze by tu coś zrobić?
Nie!
Co znowu?
<clears throat>
Nie.
Chcecie świecę?
Guzika nie chcę.
Nie, ja chcę do Dudka i D.
Nie, wypadł z mojej chaty, bo jeszcze raz dostaniesz, ale mieczem.
Nie no i robi się noc!
No, no nie, no wypadł! Wypadł!
Dobra.
No nie!
On tak włali, żul.
Uciekaj! Uciekaj!
Dobra, ja, ja nie mogę wyjść!
Nie dam ci kasy żadnej.
Ziomek!
O, dobra. Ja muszę tu mieszkać.
Sobie sobie, sobie, sobie jedną pochodnię.
Ziomek!
O, mam, ha. Ile jedna pochodnia ma światła?
Szybko.
Ktoś z was ma łóżko?
Nie. A ty masz...
O ja!
Nie.
Przekopałam się do... Nie!
Zaraz tylko jedną krowę.
Ale tylko wejdź do mojej chaty.
Nie, do Gabriela. Znaczy do Nula.
Nie! Ty już... No, co ty robisz?
O kurde.
No wypadł.
Ja chcę mieć okno.
Zrób, ale nie u mnie. No nie!
Ej, ja, ja, ja nie mam pochodni.
Widzicie, jaki on jest chamski?
Ja?
Nie.
No to.
Bo właśnie jesteś tak...
Co? Co to jest? Punkt!
Jesteś...
Znaczy...
Exp.
Tam jest creeper, ale kozacko, on cię zabije.
O nie. Jestem w ciemności.
Ale nie! Bo jak Creeper do niego
Ja idę go zabić.
No nie!
podejdzie, to...
No nie!
Ale jak Creeper do niego po...
Bo, no nie, no nie zabijaj mnie!
Ej! Ej, ale...
Ej, dasz jedzenie? Dasz jedzenie?
Ej! Peter! Ale jak...
Właśnie do mnie, przynosi u mnie.
Ale jak go Peter go rozwali, no to...
Co?
Rozwali też moją chatę!
Kto?
No! A mogę jedzenie?
Wypadł!
Mogę jedzenie?
Ja?
Tego kurczaczka, którego miałem w piecyku?
Idź do mojej chaty lepiej.
Ja nie! Ja?
Ała!
Ja?
Mam trzy serduszka!
Sorry, no ty.
Mam trzy serduszka! Mogę zjeść twojego!
No sorry, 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 sorry.
Mogę zjeść mojego kurczaka
Ej, mam do... Mogę,
Nie,
upieczonego?
mogę do tego?
Mogę zjeść?
nie!
Mogę zjeść? Mogę zjeść?
Nie, nie możesz, nie możesz.
Mogę zjeść? Ale ja mam tylko trzy serduszka!
Masz problem. Dawaj, mogę sobie zrobić.
Ej, no Gabriel!
No to chodź.
Daj mi jedzonko!
A ja nie umiem.
A nie, mam swoje jabłuszka!
Ale ja...
Mam swoje jabłuszka,
Ej, no to...
To
zapomniałem.
No to ja...
wchodź, wchodź!
A ja nie umiem.
Właź do mojej chaty! Ja idę po niego, jak mi się...
Dobra. Dobra.
Ja sobie idę, że nie...
Dobra, cześć!
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Cześć, cześć! Odkopię się do was.
Ale nie! Naokoło!
No nie!
No ja najpierw się tracę... Naokoło! Masz problem.
Nie, nie umiem.
Róbmy nowy serwer.
No, no naokoło!
Potem naprawię ci to!
To jest fajny serwer. O, węgiel!
Naokoło! Fajny serwer, tylko przez tego rekina! No ja, no wypadł z mojej chaty!
Dobra.
O.
Ja no potrzebuję znowu jedzenie.
Szybko.
Nie do tamtej chaty!
Do mojej?
No?
Ja go walnę zaraz.
Co on robi? No wypadł.
Wypad!
No nie, ja nie mam gdzie mieszkać.
Wypad! No dobra, przynosuj Gabriela.
Nie!
To wypad z mojej chaty, wyjdę z tobą i będę cię bronił, jak dasz mi jedzenie.
Zostaw.
Dam ci kamienny miecz i będzie ci, będziesz ze mną ten...
Nie mam. No, ej, ej, dobra, w noc, w, w dzień ci dam.
Yy, wyłazimy! Dawaj mi jedzenie!
No ale, no...
Ja idę na... Zamknę.
Creeper! Szybko wypadł! Dokąd mnie zauważy?
Czy Creeper?
A no, zapomniałem oświetlić dom.
Tam.
Czy Creeper? Czy...
No co ty?
<laughs>
Ty down, nie masz downa. I zamknąłeś drzwi.
Hajło, hajło, hajło. Nie żadnych potworów, wychodź.
Zombie!
No i zabij.
O, jo, zombie, pająk! Uciekam stąd.
Creeper!
Jak?
Mam wam pomóc?
Tak! Szybko, ja kucam!
Nie.
Au! Au!
Zamknij drzwi!
Nie!
Kurde, on idzie do mnie! Ła! Gity! Gity!
O nie, zginiesz!
Gity! Nie!
Hap.
Ja też zginąłem.
Ja wypadł!
Nie.
Szybko!
Bieda wam.
Chodź do mojej chaty! Ten pikat! Jest niebezpiecznie! Siema, Heniu? Siema, Heniek?
Nie!
Siema, Heniek! Tylko on mi oddaje moje rzeczy! Walczę z nim ręką.
Chodźcie.
Dobrze. Ty głup! Nie zamykamy. Było zamknąć drzwi.
To ja biorę, ty idę, trudno.
Nie! Oddawaj moje ity!
No to ja masz! Co ty miałeś?
No wszystkie tw- Ała! Mój miecz, mój kilof, moja siekiera.
To ja... Czy ja nie, ale wychodź, ale pójdź.
Mój węgiel, moje świece.
A czy to w ogóle?
No przytrzymujesz na tym.
A. No.
O nie!
Ja ci to wrzucę.
Masz.
Prawie się zabiłem!
Łopata.
Mój kilof?
Au.
Nie miałem łopaty.
Tak Serbię łopatę.
To Sylwia.
Masz kilo. I tylko ci...
Mam już kilof. Siekierę. Nie no, ja, ja stąd wychodzę. To jest za głupi serwer.
Ała, boli mnie ręka!
Nie, dobre, to jest serwer.
Nie, róbmy nowy serwer.
Nie, masz problem.
No.
Daj mój miecz!
A jeszcze miecz, to masz.
Muszę wyjść. Ała, boli mnie ręka!
Dobra.
Wychodź.
Daj ci ja zaraz wydostam, bo ja mam kilów. Wyłazimy na walkę z potworami.
Nie, ja nie idę, bo ja nie mam.
Idziesz!
Nie, a ja nie mam itów!
To wypadł z mojej chaty! Ty...
A jak ty nie masz itów, to co?
Dam ci miecz kamienny zaraz ci. Zamknąć drzwi.
Ja do mojej chaty nie mogę się dostać.
<laughs> To robię schodki.
No to daj mi, daj mi miecz.
No nie! Nie, ja jestem! Pomocy! <laughs> Nie! Ej!
Kat! Widzę cię, Kat!
Co?
Widzisz mnie?
O, biorę.
Jestem rekin! Widzisz mnie?
No co za nasz kana, ty rekinny gówniany?
Nie wiem.
Nie niszcz! Zabij kat!
Ej!
Nie niszcz!
Chodź ze mną.
Nie niszcz!
Jak się chodzi do mojego domu? Trudno, biorę miecz.
Też idę. Tutaj jest.
O, widzę.
Ty, a mogę kamień jeden?
Ała!
Nie!
Ała! Znowu ten dupek wlazł.
Ręką biję.
<laughs> A jego mieczem. Nie, zabiłem ich. A ty zamykaj drzwi, Stamika.
Ja zamknąłem.
Jak? No to kto, kto da mi miecz?
Nie no, ja wolę już, ja im zgniłe miejsce.
Daj, daj, daj.
Jak się kłóca, to chyba się nie zatrujesz. Nie, nie zatruła się zatrutym mięsem. Wyłazimy na atak.
O nie, ale dajcie.
Masz kamienny miecz, już ci buduję.
Gdzie?
A no, nie dam ci. Muszę, z... Muszę iść do swojej kopalni.
Zlać.
Otworzyłeś drzwi?
Do Katiego poszłem.
Ja, ja zamknąłem.
Ja do, ja, ja do ten, do Nula poszedłem.
Halo?
To chcę go zobaczyć.
Nie idź do mojej bazy.
Możemy mamy telefon na chwilę,
Nie.
Nie, nie możecie.
ale tylko na jedną piosenkę.
Macie problem, nie. My tutaj nagrywamy. Niezbyt, nie, niezbyt wychowane dzieci tutaj weszły, niestety.
To moja siostra i kuzynka.
No.
O nie, daj, no dajcie mi miecz.
Współczuję ci. O nie, szkielet do mnie nawala.
No i fajnie.
No, wychodźcie!
Zaraz komuś zrobię kamienny miecz, bo on się boi.
Bójczaki!
On się tak ra... On się... On się boi!
Nie, szkielet mnie goni!
To chodź do mojej chaty, właśnie. Przez was zginąłem.
Przeze mnie.
No, przez ciebie. Zrobić miecz.
Zombie mnie goni, no ja, no pomóżcie mi coś. Ja już szkielet rozumiem.
Jak dacie mi jeść, to wam pomogę. A nie, wziąłem ten miecz.
No daj mi miecz.
Masz jedzenie?
No.
Ale do rekinka mówię, masz jedzenie? Nie chciałem chłopa, chciałem jedzenie. Chciałem jedzenie!
To już problem.
Masz jedzenie? Jestem ciekaw?
No ja ma...
Wychodzę do ciebie!
Mam trzy mięsa.
Zgniłych?
No.
Sorry, <laughs> chciałem tylko zamknąć drzwi.
A! Au! Dobra.
Zatruć mogę?
No.
Ja nie zatrułem się. Jest tu za mną?
Ha! Zatrułeś się.
No i mam to gdzieś. Tego, tego rekinka trzeba wykończyć.
No widzicie? Wy się cały dzień przygotowywaliście. O, chociaż...
O, creeper fajnie wybuchł.
Za mną!
Ha, i wszystko biorę.
Co, mam cię zabić? Mam cię zabić? Ja jestem tutaj, on jest tutaj generałem, ja jestem...
Nie? Ja jestem generałem.
Dwa zombiaki! Jeden pająk i jeden creeper.
Gdzie?
Gdzie?
Uhu.
No to ja uciekam.
To ja pomóżcie mi!
No dobra, no.
Myślę, że jakie kozaki z was, a wy nawet nie umiecie zombiaka zabić.
Wiecie, że zaraz musicie odłożyć telefon, tak mama powiedziała, że liczy wam czas.
Trudno.
Ła, wiem!
Ginty!
Wiem!
Ginty!
Za chwilę dobra.
Ginty! Ała, kurde, ja spadam. No chodź tu, rekinek! Chodź tu!
Ja tu Creepera rozwalam.
A ja tu idę na owce!
O!
Rozwalalalam.
A ja tu idę po jedzenie i po owce!
Rozwalam pomocy, Creeper mnie goni. Ha, idę do chaty, żeby wysadził.
Kogo?
Nasz. Naszej chaty.
Chodź, pomogę ci.
Pomoc!
Rekinek, pomagaj mu!
Dobra. Tylko wezmę sobie mięso. Dobra.
Daj mi jedzenie, bo ja nie mam.
A!
Pająk! Dobra, już.
Ale chcecie, jakby jeszcze jedzenie dawał.
No pomagaj tamtemu. Idę do ciebie. Chodź, pomogę ci.
Creeper jest pod naszą chatą.
Wiem, widzę i jest tutaj.
Ja idę po jedzenie.
A idę po tego creepera zabić go.
A co tu jest tak w oddali?
Chodź tu, chodź tu.
O nie!
To już wybuchć. Mi się udało.
Nie, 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 nie.
Goń mnie! Goń! O nie, on jest tu!
Pomogę ci.
Goń mnie! Żyju!
Nawet świnia ucieka. <laughs>
Ży... O, chodź, świnko. Chcę cię zabić.
Nie. O nie!
Chcę jedzonko ci?
No nie, tylko znalazłem!
<laughs>
Aha, pod wodą wybuch.
Wiem, nic się nie stało, fajowo. Nie używaj...
Co to było? Czyli nie mów, że przed creeperem uciekasz.
Nie! Pod wodą wybuchł, no i fajnie jemu to.
Wybuch?
No.
Tam jest pająk w oddali.
O nie! Mam pół serduszko!
No i fajnie, zginiesz!
Nie zginę.
Krówka cię nawala.
Proszę mięso.
Goni mnie pająk?
Sam nie wiem. Trz ha, trzcina!
Dobra, zaraz tutaj wyjdą pająk. No trzcina cukrowa, zróbcie papier.
O, mam jedno serduszko.
To ciebie zabiję. Chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Nie! Mam skórę!
Chodź tu, masz jedzenie? Masz jedzenie? Jedzenie poproszę!
Jak go, jak go zabijesz, to ja cię zabiję.
Nie zabiję go. To skóry nie da się jeść.
No w sumie to...
No dobra, nie.
Ja nie mam żarci z, przez, no przez zombie zginąłem, co ja mam ci dać? Ja nie mam bardzo dużo jedzenia.
Masz mój miecz! Dam ci mój miecz! Wychodzimy na balangę. Robimy nowy serwer.
Nie, nie wiesz.
No pająk jeszcze mnie goni, no i...
No i fajnie.
O, ja idę po...
Zaatakuj go!
Nie goni cię, bo <clears throat> jest świetle dzienne. Nasza fajna chata.
Ja idę po świnię, ja idę po świnię.
Zabiję cię.
Nie?
Nie. O nie, zostaw moją świnię!
Zabiłem Ramkę. Żarty, no.
Zostaw moją owcę.
To ma moja owca! Ja.
Ja już mam dwie wełny.
Bo ty mi zabrałeś jedną.
Nie, już miałam dwie wełny, ty wziąłeś. Wtedy ty nie.
Ale, ale trzy pająki sobie pływają.
Wiem, zaraz ich zabijemy. Zabijamy?
Ha!
Dobra, tak.
Trzy... Ej, ty!
Za chwilę pójdę do was.
Ja sobie łuk zrobię.
No chodźcie!
Dobra. Dobra, ja tu...
Nie, chodź, ja sobie sam wezmę.
Też.
To nie.
Ja sobie zrobię dwóch do niej klatwę taką.
O kurczak, fajnie, zabiję go.
Zostaw tego kurczaka. Gdzie ty poszedłeś tam?
O, dzięki. Dam ci dwa pióra, dobra?
Nie, nie chciałam.
Nie mówcie, że wzięliście i ty z pająka.
Nie.
Ja tak. No żartuj, no nie. Ej, zobaczę, zobaczę w kieszeni.
Nie mam nici nawet.
W kieszeni ja mam mieć kurczaka, no i dwa, no i dwa pióra.
Ja... Nie lepiej sobie popływać, to niech...
Dam Dudkowi ze dwa pióra.
Masz kurczaka do jedzenia?
Ja?
No. Zostaw tego pająka! Stampy cat.
Chodź, idź, chodź, chodź. Ha, ha! Widziałem, jak wypadł z niego.
Co?
Nie.
Jezu, nie, nie zatruję się?
Gdzie on jest?
No, zatrułam się. Fajnie.
Musisz kucnąć.
No i, no i co?
No i wtedy się nie zatrujesz.
No i tak się nie zatrujesz.
Mam jedną pajęczynę.
O, fajnie.
Gdzie ten pająk jest?
Zabiłem go. O, jest przed tobą.
Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu, gin. Siema, Heniu. Siema, Heniek. Siema, Heniek!
Ej, dam ci wełnę!
Eee, mam mieć!
Chat!
Spadło dzisiaj.
Ej, kat! Stępi kat!
No co?
Dam ci wełnę, a, a, a będę mógł z tobą mieszkać.
Ja zaraz zginę.
Nie. Zbuduj sobie sam dom. Ja nie, nie będę.
Tunku, mam jedną wełnę, ja zaraz zginę!
Razem!
Powietrze mi się kończy. Już ginę. Już ginę. Ech, uratowałem się.
Ej, masz, masz! Ej, masz wełnę!
Jedzenie muszę mieć! Jedzenie! Dajcie mi jedzenie!
No nie mam jedzenia teraz.
Zaski...
Masz oko.
Stępi kat ma jedzenie.
Masz oko.
Nie, nie chcę, nie chcę, bo to mnie wtedy będzie mi zabijało.
Świnka i kurczak!
A ja sobie zasieję swoje. O, ja zabiję tą świnkę.
I owca!
No Ksawery, ty pierdziochu.
Ej, tu kur... No mój kurczak!
Ale moja owca. To mi zabierz teraz owcę. To.
Siema, nie? Dobra, mam jedzenie.
O.
Czy ten drugi kurczak?
Zostaw tego!
Moje... Nie!
Ja nie mam, ja nie mam kurczaka.
Gdzie dwóch się bije, gdzie dwóch się bije, jeden korzysta.
<laughs> Ja go mam.
O nie, zatrułem się surowym.
Bojowe.
Gdzie dwóch się bije, jeden korzysta.
Trzeci korzysta.
No.
No to ja mówię.
O, wypadł z mojej chaty! Już nie możesz być.
Wypadł.
Nie.
Wypadł.
Nie!
Leć sobie sam. Jak wejdziesz do stępika, to ja cię zabiję.
No to dam ci jedzenie, dam ci.
Dobra, masz tu.
No ale wyjdź mi.
Dobra, tylko muszę poszukać jedzenia. Dla siebie, no i dla ciebie. Jestem bardzo...
Mam czekać pork chopy.
Chyba było...
Czekać chicken, będę miał czekać.
Dlaczego? Dlaczego jest tak mało jedzenia? O, jest.
No bo taka głupia mała wyspa.
Jest!
Co? Zaraz zginiesz! Chodź do mnie po czekać pork chopa! Dam ci czekać pork chopa.
Dla ciebie.
Już nie bądź, nie bądźmy dla niego taki surowi. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Ej.
Chodź.
Ej, ja już jedzenia nie mam.
Dobra?
Otwórz.
Nie, jestem biedny. Ja miałem tyle jedzenia.
Chcesz jedzenie?
Ja jestem biedny.
Masz.
Jestem biedny.
Ja, ja
Daj se.
Jestem biedny.
Chcesz?
Ja nie chcę jedzenia.
przede wszystkim zjadłem mięsa.
Ja nie...
Masz tu w skrzynce.
Co to się robi?
Walnę cię i zginiesz. Jeszcze jeden?
Bardzo jestem głodny.
Proszę, masz. Zaraz zrobię farmę.
I kończymy ten nasz film.
Patrzcie jedzenie.
Elo.